Istnieje multum ćwiczeń na klatkę piersiową, istnieje wiele wariantów tych ćwiczeń, które można wykonywać, ale jest jedno ćwiczenie, które bije wszystkie inne na głowę i to jest ćwiczenie, które jest absolutną podstawą. Wyciskanie. W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam, jakich błędów się wystrzegać, czego nie robić, kiedy robicie wyciskanie hantli i wyciskanie sztangi. Szymon Moszny, Kacper Bąkiewicz, zawodnik sportów sylwetkowych. Zobaczcie, co dzisiaj dla Was mamy. Słuchajcie, pierwsza rzecz, może duperela, ale niesamowicie ważna, tylko że ważne są podstawy. Musicie zacząć od tego, żeby dobrze ustawić ławkę. Musicie upewnić się, że ławka nie lata, że ławka jest stabilna. Różne są siłownie, czasem te ławki są równiejsze, czasem mniej. Pierwsza rzecz, upewnijcie się, że ławka stoi równo, że jest stabilna i że nie zrobicie sobie krzywdy, gdyby coś miało się w niej na przykład załamać. To jest punkt pierwszy. Dobra, słuchajcie, dwa następne błędy i to one są też niesamowicie ważne, dlatego że najczęściej kontuzje nie łapie się w trakcie wykonywania ćwiczenia, tylko w trakcie podchodzenia do ćwiczenia i odkładania hantli. Więc musicie wiedzieć, w jaki sposób nie podawać sobie hantli, nie odkładać ich. Nie wolno podawać ich sobie zamachem, kładąc się na ławkę. Zobaczcie, różne takie techniki, w których dynamicznie ruszacie łapkami, żeby te hantle podnieść. To jest błąd, nie wolno tak robić. Za chwilę pokażemy, jak zrobić to poprawnie. A druga rzecz, jak prawidłowo odkładać hantle. Nie wolno odkładać w taki sposób, że kończycie i rzucacie hantle. Dlatego, że w momencie, w którym zrobicie dynamiczny ruch z rozciągnięciem mięśni, możecie po prostu sobie naderwać biceps albo inną strukturę na ramieniu. Dlatego, żeby zrobić to dobrze, złap hantle. Zawsze podajecie sobie, niezależnie od ciężaru, w taki sam sposób, czyli hantle kładziecie na kolana, jednym płynnym ruchem cali, pochylać się do tyłu 90 stopni w biodrach, podajcie sobie hantle, robicie wyciskanie, a powrót jest dokładnie taki sam, czyli kończysz ruch, odkładasz na udo i na ziemię, oczywiście delikatnie. W miarę możliwości staramy się nie rzucać hantli na ziemię, żeby nie straszyć innych wokoło, no ale też nie oszukujmy się, nie można tego robić zbyt delikatnie, bo najłatwiej złapać kontuzję właśnie odkładając hantle. W przypadku wyciskania sztangi jest dokładnie to samo. Nie ściągaj sztangi w ten sposób. Nie możesz położyć się w nieprawidłowy sposób, bo jeśli położysz się tak, że sztanga będzie znajdowała się daleko za głową, to w momencie jej ściągania można uszkodzić sobie też jakieś struktury w barku. Więc żeby zrobić to poprawnie, zawsze połóż się prawidłowo, przesuń się do góry, sztanga ma znaleźć się na wysokości oczu i to jest niesamowicie ważne. Droga, jaką pokonuje sztanga od stojaka do pozycji wyjściowej ćwiczenia, ma być tak krótka, jak się tylko da. Znowu, im krótszy będzie ruch, tym bardziej minimalizujesz ryzyko uszkodzenia sobie barku. A to jest o tyle istotne, że im większe ciężary, tym większe obciążenia będą tutaj niszczyły Ci struktury w barku. A chcemy ćwiczyć przecież przez wiele lat i robić to bez kontuzji. Kolejna rzecz, prawidłowa pozycja wyjściowa. I teraz zobaczcie, istnieją dwa rodzaje prawidłowej pozycji wyjściowej. To, czego nie można robić, będąc amatorem, że tak powiem, to wyginać się w kręgosłupie lędźwiowym. Wyginanie się w kręgosłupie lędźwiowym sprawi, że więcej przeciążeń przeniesie się wzdłuż sztangi, wzdłuż tułowia w kierunku kręgosłupa lędźwiowego. Bardzo często jest tak, że ludzie wyciskając, złap sztangę, możesz nawet ją ściągnąć, że ludzie wyciskając podnoszą biodra do góry. Okay? To jest też błąd. Teraz wyciskanie sztangi możesz odłożyć. To jest ćwiczenie, które bardzo mocno przeciąża kręgosłup lędźwiowy. I teraz wyginanie kręgosłupa lędźwiowego sprawi, że tutaj właśnie w tej części kręgosłupa będą kumulowały się przeciążenia. Więc to, co trzeba zrobić, to położyć się idealnie płasko. Czyli głowa jest oparta, kręgosłup piersiowy jest oparty o ławkę, kręgosłup lędźwiowy jest w strefie neutralnej, czyli to ma być dokładnie taka pozycja, która odwzorowuje Ciebie stojąc. Pośladki są napięte, brzuch lekko napięty, żebra są opuszczone, ale klatka piersiowa w miarę możliwości jest wypięta. I wyciskając w ten sposób będziesz zabezpieczać swój kręgosłup lędźwiowy. I teraz kolejna rzecz. Wiele osób twierdzi, że mostek to jest coś, co jest niezbędne przy wyciskaniu. Mostek to jest coś, co jest niezbędne przy wyciskaniu, jeśli jesteś trójboistą albo wyciskaczem. Jeśli jesteś kimś, kto chce budować klatkę piersiową, mostkowanie tylko i wyłącznie skraca dystans, jaki sztanga pokonuje od klatki piersiowej, a to nie jest najlepszy sposób po prostu na bodźcowanie mięśni. Także mostkowanie zostawiamy wtedy, kiedy chce się wyciskać sztangę na zawodach. Teraz Kacper pokaże Wam, czego nie robić, więc zrobi tylko dwa ruchy specjalnie dla Was. Jeden z największych błędów, jaki można popełniać, wyciskanie z odwiedzionym na maksa łokciem. To jest takie ustawienie, które tak, po pierwsze starczy. Jest bardzo niekorzystne dla barków, przeciąża rotatory i nie angażuje klatki piersiowej w optymalny sposób. Teraz zobaczcie, dużym błędem jest właśnie wyciskanie trzymając łokieć w ten sposób. Włókna klatki piersiowej są skierowane poniekąd w dół, dlatego najbezpieczniejszą i najskuteczniejszą pozycją to jest taka, w której ramię jest przywiedzione do ciała mniej więcej do kąta 45-60 stopni. I to jest takie ustawienie, które po pierwsze bardziej będzie bodźcowało klatkę piersiową, a po drugie będzie bezpieczniejsze, bo struktury stawu ramiennego, torebka stawowa nie będą tutaj specjalnie mocno przeciążone. Więc czego nie robić? Nie wyciskaj w ten sposób. Kolejna rzecz, której nie robić, ale cały czas <laughs> można to zaobserwować w siłowni, niezależnie czy wyciskasz hantle, czy wyciskasz sztangę, nie kładź nóg na ławkę. Kiedyś się tak przyjęło, że mówiono, że ponieważ wyciskanie przeciąża kręgosłup, to jeśli bolą cię plecy, wyciskając połóż sobie nogi na ławkę, wtedy je odciążysz. Otóż nic bardziej błędnego. Już badania pokazały, że takie wyciskanie po pierwsze bardziej obciąża kręgosłup lędźwiowy, a po drugie jest ryzykowne, dlatego że wystarczy jeden moment dekoncentracji, trzymając sztangę, można się z niej po prostu <laughs> Można z niej po prostu spaść, ale chciałem powiedzieć teraz. <laughs> Czego nie robić? Nie łyżeczkować. Słuchajcie, takie ustawienie bardzo mocno przeciąża nadgarstki. Zawsze pamiętajcie o tym, żeby wyciskając sztangę czy trzymając hantle, trzymać je na nadgarstku w tym momencie. Sztanga musi znajdować się na środku stawu. Jeśli będziecie łyżeczkować, przeciążycie sobie struktury w obrębie nadgarstka, co prędzej czy później będzie się wiązało z tym, że może zacząć boleć. Ja sam jak zaczynałem ćwiczyć dawno, dawno temu, no nie wiedziałem, że <laughs> trzeba trzymać sztangę w ten sposób. Łyżeczkowałem przez cały czas, skończyło się na tym, że wyrósł mi tutaj z przeciążenia ganglion w torebce stawowej, trzeba było go usuwać. Także pamiętajcie, że w każdym ćwiczeniu sztangę trzymacie prosto. Kolejna rzecz, niepełne ruchy. Słuchajcie, pamiętajcie, że w każdym ćwiczeniu trzeba ruch robić pełny. Takie opuszczanie sztangi tylko do połowy ruchu, 1/3, 2/3, zwał jak zwał, to jest błąd, który sprawi, że klatka nie będzie przeciążona w prawidłowy sposób. Klata pracuje najsilniej na końcu ruchu, czyli wtedy, kiedy sztangą dotykacie klatki piersiowej. Jeśli będziecie świadomie ograniczać ten ruch, a nie będzie to jakieś celowe, czy nie będzie to jako ćwiczenie uzupełniające na przykład w trójboju, to będzie po prostu błąd i trzeba się go wystrzegać. Zawsze robicie ćwiczenie w pełnym zakresie, poprawnie technicznie, powoli, koncentrując się na tym, co robicie, a wtedy klatka będzie rosnąć. Wyciskanie to jest podstawa. To jest takie ćwiczenie, które przynajmniej okresowo musi występować w planie treningowym, jeśli chcecie zbudować naprawdę duże klaty piersiowe. Słuchajcie, jeśli ten materiał Wam się podobał, łapki w górę, subskrybujcie kanał. Jest z nami z powrotem Kacper, z czego bardzo się tutaj cieszę. Także pozdrawiamy Was serdecznie i do zobaczenia w następnym odcinku.